Tragiczny bilans weekendu. W Polsce utonęło dwadzieścia sześć osób, w tym dwie na Opolszczyźnie. Większość wypadków miała miejsce na niestrzeżonych kąpieliskach. Kalendarzowe lato trwa dopiero cztery dni, a liczba utonięć stale rośnie. Tylko w samym czerwcu w wodzie straciło życie około osiemdziesięciu osób. Wczoraj, dwudziestego trzeciego czerwca, utonęło dwóch osiemnastoletnich mężczyzn. Tragedia miała miejsce w Malerzowicach Wielkich w województwie opolskim na terenie niestrzeżonego zalanego wyrobiska żwiru.
Mężczyźni ci to e, mieszkańcy województwa dolnośląskiego. Policja ustaliła, że do wody weszło trzech mężczyzn. E, w pewnym momencie e, pod nimi osunęła się ziemia.
Jednemu z nich udało się dopłynąć do brzegu. Niestety pozostali dwaj utonęli.
Policja w chwili obecnej ustala okoliczności całego tego zdarzenia.
Jednak bez względu na jakie by one nie były, często łamiemy zakazy i bagatelizujemy podstawowe zasady korzystania z kąpielisk. Choćby dla własnego zdrowia i życia należy przede wszystkim pamiętać, by nie korzystać z niestrzeżonych kąpielisk oraz nie wchodzić do wody po uprzednim spożyciu środków odurzających. Również podczas plażowania pamiętajmy, że rozgrzane słońcem ciało schładzamy w wodzie powoli. W przeciwnym razie grozi nam szok termiczny. Służby mundurowe apelują o rozwagę, ponieważ brak wyobraźni może kosztować nas najwyższą cenę.